Jako że moi kochani widzowie nie, nie umieli się zdecydować, co będziemy oglądać w następnym odcinku, co mnie bardzo dziwi, to musiałem wykombinować neutralną formę rozrywki, która by odpowiadała pod wszystkich, dla wszystkich i tak dalej, więc można by powiedzieć, że zrobię to, co Hejtas zrobił, czyli tier lista postaci z Poppy Playtime, a bardziej zabawek. I pamiętajcie, tym razem możecie też zagłosować, co będziemy oglądać, więc zostaw łapkę, suba, jak nie zostawiłeś suba, i zobacz na karcie społeczności, żebyś mógł zagłosować, co będziemy robić, bo naprawdę, naprawdę się smucę obecną sytuacją, a teraz ja się tu usuwam, tylko ja se tu o, w boksie dam. I proszę bardzo, zaczynamy z naszą tier listą. Dobra, kogo my tu mamy na początek? Dobra, ja nie wiem na początku, kto to jest, tak szczerze. E, dobra, ja wiem, w sensie ja wiem, że to jest ten dzieciak Mommy Longlegs i Daddy Longlegs, to jest Baby Longlegs? Nie wiem, garbage. Wózek Barry. No, ja wiem, że niektórzy mogą się teraz na mnie zdenerwować, ale mid to jest, myślę, no bo jeju, jest tylko wózkiem, tak szczerze. Ja, ja wiem, że ludzie lubią się cieszyć z takich rzeczy, jak z takiej prostoty, dalej, no taki mid. Ja nie chcę... Ja, ja bym go tak szczerze dał niżej, ale nie chcę wojny w komentarzach rozpętać, więc tych Smiling Crittersów sobie zostawimy na koniec, a dalej Boogie Bot. Tutaj dam do Good Toys, dlatego że ja tak samo jak mam z tym Boogie Botem, jak wszyscy z, ba z Barem. Wszyscy tylko Bary, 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 że hu, hu, czwórce się pojawił. A ja po prostu wolę se Boogie Bota tak se byle, tak z byle gówna z go chodzić jak, jak jakiegoś losowego ziomka. Mniejsza. Dalej mamy Boxy Boo. I ja myślę, że on był taki, że great nawet. Ja myślę, że nawet great mogę tu postawić, jak nikogo wyżej nie będzie, to i Boxy Boo leci. Dlatego, że on ma taki lore, że on był tak, żeby wyeliminowywać niepotrzebnych w fabryce, więc e, no, no mi pasuje taka narracja, że Poppy Playtime miała takie, było bardziej taką mafią niż e, zwykłą fabryką zabawek. No i tutaj te, ten. Kurde, jak się on nazywał? Ten dinozaur, ten. No i ma jakiś tam lore, więc takie ciekawe nawet. Dajmy go do good. Albo do mid, do mid, bo... Bo... Dobra, do good. W sensie lore ma spoko, ja myślę, że on jest w ogóle spoko pracownik Playtime Co. Ten... No teraz <laughs> zapomniałem, jak się nazywa, ale... Dalej mamy Bonzo i tutaj damy do God to już. Zapyta się pewnie dlaczego. Bardzo, bardzo mi się podoba jego design, bardzo mi się podoba, bo jak gej wygląda. Znaczy dla was Bonzo Bunny nie wygląda jak gej, no. <laughs> Naprawdę mega śmiesznie dla mnie wygląda. Wygląda jak gej i dlatego jest fajny. Dlatego leci na, na samą łezkę. E, Candy Cat, a nie, to jest...
To jest Big Cat, a to Candy Cat. Dobra, mniejsza. Candy Cat do Mid Toys, tak samo jak Big Cat. Prototyp. I nie wiem, dlaczego to jest prototyp, bo to chyba nie jest nawet zabawka. No jak nawet jest prototyp, to leci oczywiście do Great, bo tu są, tu są zabawki, do których się mentalnie przywiązałem, okej?
Hello, darkness, my old friend.
A tu są w ogóle takie z bardzo ciekawym lore. Daddy Longlegs i tak samo Garbage Toys. Bar bardzo słabo, że Poppy Playtime nie ma praw do Daddy Longlegs, naprawdę. Coś tam kiedyś se, kiedyś tam wymyślił, że a, stworzę se Daddy Longlegs, no i Playtime Co już nie ma do niego prawa. O, ten kwiatek. Ja pamiętam jeszcze, zanim wy, jak wychodziła dwójka, to wszyscy myśleli, że ten kwiatek będzie yy, antagonistą mm, dwójki, ale tak się nie stało. Yy, no i co? Kwiatka dajemy na... Nie no, bad może nawet. Drugiego kwiatka też na bad. O! <clears throat> I to się ciekawa historia z tym kojarzy. To jest beczka z Huggymi. I została usunięta z produkcji, dlatego że dzieci wpierdalały te Huggy Wuggy, które były w tej beczce, więc ciekawa historia. Great, great, great to jest great, to jest naprawdę, no. No bo good, dobra, good. <laughs> No, dobra, good. Prototyp nie może być na równi z mini Huggymi. Z Huggymi w beczce, o. Huggy Wuggy. No myślę, że nawet great. Jak tu mamy takie fajne zabawki na Great Toys, to myślę, że może być. A, Kick Me Paw. Dobra, pocieszmy go. Pocieszmy go i dajmy go na good. Ponieważ on został wycofany, dlatego że nikt, mi, nikt go nie lubił, więc <laughs> pocieszmy go tym, że uhonorujemy go takim mianem. Może być nawet na great albo good. Gdzieś tak pomiędzy, tak, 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 tak pomiędzy bym dał Kissy Missy. Teraz tak.
E, mianowicie, kim pan jest?
Bardzo prosimy o odpowiedź.
Proszę bardzo, Polak mały, e, być może z poziomu pana e, ilości subskrypcji jako youtubera, to, e, to, to nic.
Pan Maciej Maciak.
Kim wy jesteście, co? Kim wy jesteście? Ty, ciebie za bardzo nie kojarzę. O, kamień, o. Tak z dupy weźmiemy sobie kamienia. Ja myślę, że kamień pójdzie do The Worst Toys. Jakby to jest ten Petrock, Petrock z dwójki i <clears throat> nakleili se kwiatki na te, nie, <laughs> nie kwiatki, oczka na e, kamień i myśleli, że się sprzeda. No. Komuś nie chciało się robić. Albo jeszcze lepiej. Ty. Pan Wiesio robił tą zabawkę. <laughs> Dobra. Już nie nawiązujemy już do bloku ekipy. Lecimy dalej. Mini Huggies. Myślę, że good nawet. Good. W sumie też się zastanawiam, czy tego Boogie Bota nie do, do, do Good Toys. Ja się ni, aż tak nie przywiązałem jak do Bunzo Bunny, naprawdę. Przywiązałem się mega, mega się przywiązałem, bo wygląda jak Eee, Miss Delight. Po pierwsze, czy to jest w ogóle zabawka, ale jak prototyp to już zabawka, to, to też jest zabawka. Ale poleci do Worst. Dobra, leci tak. Jak ja się napociłem na levelu z Miss Delight, to... To... <clears throat> To, to, to nikt nie policzy, nikt nie policzy. Ja normalnie, jak miałem mi level z Miss Delight, to normalnie jak raz dostałem jumpscare'a, to tak, tak mi ręka latała. Tak mi ręka latała normalnie. Tyle jumpscare'ów dostałem, że tak mi ręka latała. Więc... Yy, <clears throat> dobra, dobra. <laughs> Póź-, później poznacie tą całą historię, jak to z Miss Delight było. O, Owen the Owen. Zabawny piekarnik i problemy z tą zabawką, że została odrzucona, polegały na tym, że dzieci się oparzyły tą zabawką. W ogóle, nie wiem. Dajmy do Mid Toys. Dajmy do Mid Toys. Jak plastikowym piecykiem można się oparzyć? I nie wiem, naprawdę nie wiem. Eee, P J Pugapillar. Ja myślę, że leci do nawet Great czy Good? Teraz tak się kurde zastanawiam. Do gu-, myślę, że do Great Good Toys. Mini Huggy degradujemy do Mid Toys, bo przypomniałem sobie, jak, jak trudny level był z tymi mini huggerami. A teraz, teraz to w ogóle po tej aktualizacji to mini huggery idą na dół, bo teraz to po tej aktualizacji to chuja widać i nawet tych hug-, mini huggies nie widać i no w ogóle do dupy level. Jeszcze mogę nawet, no trochę lepszy niż Miss Delight, okej? Trochę lepszy niż Miss Delight. Poppy! Ta ruska agentka. Ja lubię się śmiać, że Poppy to ruski agent, więc myślę, że leci do Good czy... Nie no, Great to jest. Sir Poop a Lot. Pan co dużo sra, no. Koncept nieciekawy, leci do mid według mnie. Dlaczego tu jak mamy Dog Day'a, to mamy tego Dog Day'a i mamy tego Dog Day'a, a Catnapa mamy tylko jednego. Ale zaliczmy tego Dog Day'a, że tego Dog Day'a nie ma, okej? Żeby był spokój, żeby był spokój. Yy, Nightmare Huggy Wuggy. Ja myślę, że leci do Good Toys, bo level z nim był... W sensie to nawet level nie był. Nie wiem jak to określić, ale raczej nie level, bo ni-, nic się nad tym levelem nie... Nie męczyliśmy się w ogóle, więc wystarczyło od razu przyjąć jumpscare'a na ryj i nie trzeba było uciekać. Więc. Ale ja myślę, że, że nie jednego użytkownika przestraszył. Eee, no i ten... No i to leci do Garbage Toys, ja myślę ten... Killy Willy chyba? Poppy Playtime po prostu się zai-, zainspirowało franczyzą yy, od Poppy Playtime, od tym. Dobra. Jarna, Yarnaby e, i Yarnaby myślę, że leci. No ja oczywiście, ja się tak szczerze przyznam, tak się szczerze, szczerze się przyznam. Nie grałem w czwór-, <laughs> nie grałem, nie, obejrzałem recenzję, że słabe i nie chciałem wydawać tych stu złotych na grę, która i tak się okazała być gówniana. Jakby, jakby staniała do sześćdziesięciu złotych, to owszem, zagram, ale teraz to nie grałem na razie. Ja wiem, według mnie, według niektórych może być to straszna zbrodnia, ale ja nie grałem, ja nie grałem. E, ja myślę, że leci, Yarnaby leci do Mid Toys. Taki mid. Ja się nie wyrażam na temat Yarnaby'ego obecnie.
Do z Yarnabim lewy nie grała. A, ale e, śledziłem jego lore, w sensie parę gier poznaliśmy jego lore i no i wiemy, że to był chyba jakiś dzieciak z autyzmem, <laughs> ten, ten Yarnaby. Więc e, e, myślę, że leci do Good Toys, bo myślę, że tak ma jakiś tam lore, jak powstał, więc myślę, że do Good leci, tak szczerze. Pianosaurus. Wiem, że wielu z was za obecną teraz moją opinię może mnie zjechać z góry do dołu, ale powiem wam tak. Pianosaurus według mnie leci do Bad Toys albo nawet do Bad. Bad. Wie, wiecie dlaczego? Bo on, kurwa mać, nie ma nawet jednej pełnej oktawy. Nie ma jednej nawet pełnej oktawy. Żadnego utworu na jego ryju nie da się zagrać, więc taka fuszerka, taka fuszerka. No naprawdę, jakby ja wiem, że chcieli na szybkiego zrobić tego Pianozaurusa, ale błagam was, jakby przynajmniej jedną oktawę poprawnie zrobili, a nie. Nawet jednej pełnej oktawy nie ma. A teraz robimy osobny rozdział, czyli Smiling Critters, proszę państwa. <clears throat> E, lecimy tak. Baba Baba Friend, nasz stulejarz całych Smiling Critters, więc doceńmy go tym, że jest stulejarzem, więc <laughs> leci na good. Bobby Bergak leci na bad, bo daje dupę wszystkim za darmo, <laughs> więc... Ja, ja przepraszam, jakby ktoś się obraził, że Smiling Critters tak opisuje takimi, e, takimi radykalnymi epitetami, ale lu lubię się pośmiać. Crafty Corn leci według mnie na, nawet na Grey, no, no kurde, nawet na, no nie, no. Nie, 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 to nie jest tak, że się, kurde, mam crusha na Crafty Corn, nie, nie, to nie jest, nie, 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 leci do good, do, do good leci, nie, nie, no, nawet, nawet żeby to udowodnić do bit, nie, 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 nie czuję żadnej, nie czuję żadnych uczuć do postaci z gry, nie, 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 nie. <laughs> Eee, Catnap. No i ten z gry, czy ten z... Dobra, uznajmy, że ten ze Smiling Critters. Trochę się babram w tym Lord Smiling Critters, więc ja myślę, że leci nawet na good, <laughs> bo ja się lubię śmiać tak szczerze, że Catnap jest komunistą, więc... Kickin' Chicken, czyli kozak w necie, pizda w świecie. <laughs> Dobra, myślę, że leci na te samo miejsce co Crafty Corn, nawet do good, bo jakbym ja robił kreskówkę o Smiling Crittersach, to... Bo ja mam w planach coś takiego zrobić, to ja myślę, że pełno żartów by było z tym Kickin' Chickenem, więc może i lore nie ma, ale leci na great, leci na great, to jest taka S, taka S, słuchajcie. E, Hoppy Hopscotch.
Mid? Nie, nie wiem, średnie jest tak szczerze, średnie. Piggy Piggy. Bad, bo, bo żre tylko. E, Dog Day. Ja myślę, że Dog Day trzeba dać na mid, albo niech będzie good, niech będzie good, nie, good, good, spoko jest. Też by żarty by było, że jest rudy, <laughs> więc. E, I zostało nam Nightmare Crittersy już tak szybko, ty. Ty, to ja szybko te Smiling Crittersy przeleciałem. E, znaczy, Paul, nasz niebinarny kolega. N- poleci oczywiście na Mid Toys, bo jakby poleciał gdzieś niżej, to by zaraz, bym zaraz został pozwany o homofobię. Tui, ja myślę, że leci nawet na good albo great, bo ja myślę, że ja po prostu bym umiał go bardzo dobrze zdubbingować. Jakby ktoś szukał dubbingu do Nightmare Crittersów, to Kikena, Chickena i Tuiego umiem perfekcyjnie zdubbingować. Perfekcyjnie. Więc e, leci do Maybe Mako, tak samo jak Piggy Piggy, bo to jest po prostu inna wersja Piggy Piggy. Dobra. Icky Licky. I teraz tak szczerze, tak szczerze, Icky Licky mi się mega myli z Alligator. Bo mega są podobni do siebie, tylko że Icky Licky jest ten, co wyzywa wszystkich na pojedynki, a sam przegrywa, a Alligator po prostu ma na wszystko wyjebane, więc e, Alligator myślę, że na good, S ma po prostu leży na kanapie cały dzień e, przed telewizorem o kill, <laughs> więc oczywiście Raby Baby leci do Garbage Toys, bo to jest po prostu Confident, a Simon Smoke, no myślę, że leci do mm, do tak samo do Great, bo bo ty, bo, bo te Nightmare Crittersy i Smiling umiałbym, umiałbym perfekcyjnie zdubbingować, tak szczerze. Ale Great, Great myślę, że... A więc... Czekaj, aż się powiększę, pa, już ukończyłem, więc się powiększam. Siup. To jest moja lista wszystkich zabawek z Poppy Playtime. Mam nadzieję, że się... <clears throat> Przepraszam. Mam nadzieję, że się podobało. Jak macie swoje zdanie, proszę mi nie najeżdżać w komentarzach, ale je spokojnie wyrazić w komentarzach, że coś powinno wyjść, pójść wyżej, coś powinno pójść niżej. Pamiętajcie, aby zagłosować w ankiecie, bo, bo chcę mieć pewniak, pewniak, co mam nagrywać, więc każdy, kto dotarł do tego momentu, niech zagłosuje w ankiecie, e, bo naprawdę, bo żeby takie rzeczy robić, że od innych youtuberów zżynać, to, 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 to średnie takie, to średnie. U- Po prostu hejta mnie wyprzedził, okej? Ja miałem wcześniej to w planach, więc to nie jest podcinka, bo ja miałem to wcześniej w planach, a że to hejta zrobił, to już nie jego wina, <laughs> więc... Do następnego, mój towarzyszu. Czemu ja tak powiedziałem?